17 czerwca 1696 roku, przeżywszy lat 67, a panując przez 22 lata, umiera król Jan III Sobieski. Przyczyną zgonu monarchy mogła być uremia lub problemy z sercem. W ostatnich latach życia zwycięzca spod Chocimia i Wiednia, mimo starań nie był już zdolny do przeprowadzenia skutecznych reform i ukrócenia swawoli magnatów. Dlatego też po jego śmierci zapanowała w kraju jeszcze większa anarchia. Prym wiedli Sapiehowie, którzy działając na szkodę Rzeczpospolitej jeszcze za życia monarchy lekceważyli królewskie postanowienia, zrywali sejmy, korumpowali czy terroryzowali swych przeciwników, wykorzystując przy tym posiadaną siłę militarną. Taki porządek był na rękę państwom ościennym. Moskwa, Austria, Brandenburgia i Szwecja przez lata aktywnie działały, by reformy wewnętrzne Rzeczpospolitej nie doszły do skutku. Rozpoczęło się trwające ponad rok bezkrólewie, dobitnie ukazujące panujący bezład. Nad ciałem monarchy dochodziło do kłótni i sporów między synem Jakubem, który pragnął korony dla siebie, a jego matką Marysieńką, żoną zmarłego Jana, która prowadziła własne intrygi. Te knowania królowej ostatecznie pogrzebią szansę osadzenia kolejnego Sobieskiego na tronie, a na początku było to całkiem realne. Stopień korupcji osiągnął jeszcze wyższy poziom. Czy to biskupi, magnaci, szlachta, pieniądze brał każdy, nieraz od kilku kandydatów naraz, łamiąc dane wcześniej przyrzeczenia. Prawdopodobnie z inspiracji Hieronima Lubomirskiego nieopłacane wojsko zbuntowało się i zawiązało konfederację, a wszystko to miało na celu oderwać armię koronną spod rozkazów Jabłonowskiego. Kandydatów do tronu było wielu, jednak największe poparcie zaczął zyskiwać książę Conti. Posłowie francuscy składali liczne obietnice i przeciągnęli na swoją stronę znaczną część szlachty oraz magnaterii polsko-litewskiej. I właśnie w takich okolicznościach pojawił się kolejny pretendent do tronu. Fryderyk August, elektor saski, który w celu pozyskania korony przeszedł na katolicyzm. Kandydaturę tę poparli Habsburgowie, tak samo postąpił nuncjusz papieski. Za to wroga Francji Moskwa i Brandenburgia zapowiedziały wtargnięcie zbrojne w granice Rzeczpospolitej, gdy tylko książę Conti zostanie obrany królem Polski. Carstwo rozpoczęło nawet gromadzić siły przy granicy z Litwą.
Rozpoczął się sejm elekcyjny, a podczas pierwszego dnia głosowania uzyskał przewagę książę Conti. W nocy jednak stronnicy Sasa nie żałowali pieniędzy i nazajutrz przewagę uzyskał Fryderyk August. Niebawem jednak prymas Radziejowski ogłosił królem Francuza. Zaraz po tym biskup kujawski Dąbski uczynił to samo z Sasem. Polska miała więc dwóch królów, a na korzyść Fryderyka Augusta działała bliższa odległość od korony i zdecydowane działania. W 1697 roku, w niecały miesiąc po elekcji na czele ośmiotysięcznego wojska, przekupując komendanta twierdzy, zajął Kraków. Poprzez wyłom w murze wykradziono insygnia królewskie i przy pustej trumnie Sobieskiego, którego ciało spoczywało w Warszawie, a zwyczaj nakazywał koronację zaraz po pogrzebie poprzedniego monarchy, August II został królem Polski. Tydzień po tym wydarzeniu książę Conti wpłynął do portu gdańskiego, ale tam po spotkaniu ze swymi stronnikami niebawem zawrócił do kraju, uznając swoją porażkę. Trwającego bezkrólewia nie wykorzystała Turcja, która kosztem Moskwy traciła terytoria nad Morzem Czarnym i Azowskim, a Habsburgowie rozbili wielką armię sułtana pod Zentą. Osmanowie rozpoczęli też rozmowy pokojowe z przedstawicielami Ligi Świętej. Tym razem były one torpedowane przez Polskę i Moskwę, gdyż negocjowano zakończenie wojny na warunkach obecnego stanu posiadania. Wieści te wzburzyły opinię publiczną w Rzeczpospolitej, dlatego też Sejm zgodził się na kolejną wyprawę do Mołdawii. August II, tak jak Sobieski, wybrał księstwa naddunajskie w celu realizacji swych planów dynastycznych. Poprzez sukcesy w polu chciał też umocnić swoją pozycję polityczną. Niemniej na przeszkodzie w zebraniu armii stanął brak funduszy. Jednakże powolne spływanie podatków, pożyczki królewskie oraz fundusze szlachty i magnatów otrzymane w zamian za obietnicę objęcia intratnych stanowisk pozwoliły na rozpoczęcie koncentracji wojska. Gdy armia koronna dopiero zbierała się pod monasterzyskami, a Litwini będący na skraju wojny domowej nawet nie wyruszyli w tym kierunku, pod Lwów przybyło około 20-tysięczne wojsko saskie wsparte dwutysięcznym kontyngentem duńskim. Siły te były nowocześniejsze i lepiej wyszkolone od jednostek Rzeczpospolitej, które posiadały niskie morale. Przebywający wraz z armią August II nie mógł zdecydować się co do kierunku ataku. Warunki pogodowe stawały się coraz gorsze, a monarcha, który gościł przez kilka dni cara Piotra, rozmyślał również nad jego propozycją o wspólnym ataku na Szwecję.
Dywagacje te przerwały działania Tatarów krymskich i budziackich, gdyż Osmanowie świadomi przygotowań Rzeczpospolitej postanowili dokonać wyprzedzającego ataku. 15 tysięcy ordyńców wraz z 2000 janczarów wyruszyło w kierunku Kamieńca. Tam wprowadzono zaopatrzenie i pozostawiono strzelców jako wzmocnienie załogi. Dalej orda budziacka zasilona lipkami ruszyła pustoszyć Pokucie, a jakiś czas po nich na Wołyń wyruszyły główne siły pod wodzą Kałgi sułtana, kapłana Gireja. Po dotarciu pod Zbaraż rozpuszczano czambuły w celu grabieży i mordów. Dokonano też rozpoznania, zauważając podział sił Rzeczypospolitej. Kałga postanowił więc zaatakować nieliczne wojsko koronne przebywające w Podhajcach. Hetman polny Feliks Potocki dysponował tylko ponad tysięczną armią wspartą okolicznymi chłopami. Dlatego też postanowił ściągnąć pobliskie siły pod Podhajce. Rozciągające się lasy, cieki wodne i stawy sprzyjały planom defensywnym. Dodatkowo obwarowania miasta jak i zamek mocno ograniczały działania ofensywne, skutecznie niwelując przewagę liczebną wroga. Pod Podhajce zmierzało więc z monasterzysk kilkutysięczne ugrupowanie Nikodema Żaboklickiego, poruszające się szykiem ubezpieczonym, gdyż w każdym momencie spodziewano się ataku Tatarów. Kapłan Girej wiedział o tym manewrze, dlatego też rozdzielił swe siły. 4000 oddział miał opóźniać marsz Żaboklickiego. Za to sam na czele 8000 jeźdźców miał zaatakować armię pod wodzą Feliksa Potockiego. Hetman polny rozdzielił swe nieliczne siły. Lekkie chorągwie wołoskie stanęły przy zamkowej przeprawie. Chorągwie pancerne, kozacy, część strzelców i uzbrojeni chłopi zajęli przedmieścia Zachajec. Mury miejskie obsadziła pozostała piechota. Ponad 200-osobowy odwód stanowiła chorągiew husarska, pancerna i arkebuzeria. 8 września 1698 roku straż przednia Tatarów nadciągnęła od południa i od razu natarła na lekkie chorągwie. Te wytrzymały natarcie i przeszły nawet do kontrataku, niemniej przewaga liczebna wroga zmusiła ich do odwrotu. Ordyńcy znaleźli się niebezpiecznie blisko bramy zamkowej. Jednak wtedy zagrzmiała z murów artyleria i Potocki jako wsparcie posłał odwód jazdy. Nieprzyjaciel został przepędzony. Przyglądający się starciu Girej postanowił obejść stawy i gdy już tego dokonano, zaatakowano piechotę obsadzającą Stare Miasto.
Blisko już było przełamania, ale wtedy wsparły ją chorągwie pancerne z Zachajec. Po chwili właśnie tam skierowali się Tatarzy. Jazda, piechota i chłopi z trudem odpierali wroga. Część z tych ostatnich dostała się do niewoli i ordyńcy zdobyli wyraźną przewagę. Wtedy też przybyła straż przednia grupy Żaboklickiego, a hetman polny, nie zwlekając, od razu posłał wsparcie walczącym. Trzy chorągwie wystarczyły, by napastnicy zaniechali dalszych walk i wycofali się z dala od Podhajec. Reszta oddziałów odsieczowych podczas swego marszu prowadziła ciągłe walki z Tatarami, jednakże ostatecznie udało się połączyć siły. Potocki dysponował teraz 6-tysięczną armią, z czego tylko 1000 stanowiła piechota. Posiadano też 16 dział. Przewaga kawalerii sprawiła, że musiał wyprowadzić swe wojska w pole, aby wykorzystać atuty jazdy. W Podhajcach i Zachajcach pozostawiono większość strzelców, a na dogodnym terenie ustawiono kawalerię w trzech rzutach. Pierwszą linię pancernych wspierał oddziałek piechoty i 6 dział, a prawe skrzydło chroniły wozy taborowe. W centrum w drugiej linii przy stanowisku artylerii dowodził Potocki, a na skrzydłach ustawił husarię. Ostatni szereg to odwody z 6 armatami. Całość poprzedzało 300 lekkich jeźdźców. Rankiem kolejnego dnia oddziały te zostały przepędzone przez siły tatarskie, po czym rozpoczęły się starcia harcowników. Około 7-tysięczne wojsko kapłana Gireja podzieliło się na dwie części i po godzinie 12 ruszyło do ataku. Celny ostrzał muszkietowy i artyleryjski zmieszał szyki wroga, co pozwoliło ponad 600-osobowemu oddziałowi pancernych zaatakować nacierających. Mimo odwagi i bitności przewaga nieprzyjaciela była zbyt duża i po zaciętej walce polscy jeźdźcy zarządzili odwrót. Kolejno Tatarzy ruszyli za uchodzącymi, niemniej raz jeszcze powstrzymały ich armaty i salwy z broni palnej. Polacy uznali to starcie za sukces. Nie wiedzieli jednak, że od południa poprzez lasy nadciąga trzecie, kilkutysięczne ugrupowanie tatarskie. Po przekroczeniu strumienia gwałtownie spadło na lewe skrzydło trzeciego rzutu, błyskawicznie znosząc je z pola. Zaskoczone dowództwo nie zdążyło nawet zareagować, a armii groziło unicestwienie. Zapobiegł temu brak dyscypliny, gdyż ordyńcy zamiast dalej walczyć, rzucili się do plądrowania pobliskiego obozu. Potocki zdołał opanować sytuację i posłał do kontrataku pozostałych pancernych z trzeciego rzutu.
Ci natarli z wielkim impetem, a po chwili wsparła ich czeladź obozowa czy rozbite uprzednio oddziały. Tatarzy wciąż posiadali przewagę liczebną, walki były zawzięte, które na korzyść Rzeczpospolitej rozstrzygnęły celne salwy artyleryjskie. Atak od tyłu się nie powiódł, za to od frontu ordyńcy byli powstrzymywani przez pozostałe dwa rzuty. Kapłan Girej po czasie nakazał odwrót i bitwa dobiegła końca. Tak jak 31 lat temu Sobieski powstrzymał Tatarów pod Podhajcami, tak i tym razem siły koronne utrzymały tę pozycję. Potocki jednak obawiał się kolejnego fortelu, dlatego też całą noc oczekiwano w gotowości bojowej. Dopiero nazajutrz lekkie chorągwie przekazały, że po wrogu nie ma śladu. Trudno określić straty obu armii. Szacunki mówią aż o 2-3 tysiącach poległych Tatarach i 900 walczących po stronie Rzeczpospolitej, w tym ponad 40 towarzyszy. Jak się miało później okazać, była to ostatnia zwycięska bitwa Rzeczpospolitej z Tatarami. Mimo przegrania batalii, czambuły Giraja zebrały pokaźne łupy oraz jasyr, po czym wróciły do Kamieńca. Armia saska, która także grabiła mijane tereny, wyruszyła zbyt późno i nie zdążyła przybyć na pole bitwy. Poza tym August II nie zamierzał dalej prowadzić wojny z Turcją. Brakowało zaopatrzenia, a deszczowa pogoda utrudniała marsz. Król też coraz częściej popadał w konflikty ze szlachtą i szykował się do wojny ze Szwecją. Mimo fiaska planowanej wyprawy, podczas negocjacji pokojowych udało się polskiej delegacji zawrzeć korzystniejszy traktat w porównaniu do poprzednich założeń. Pokój zawarty w 1699 roku w Karłowicach kończył 16-letnią wojnę Ligi Świętej z Imperium Osmańskim. Polska w zamian za opuszczenie okupowanych terenów mołdawskich odzyskiwała Podole i Prawobrzeże, powracając do granic 1672 roku. Ustalono wymianę jeńców, zasady handlu, Turcy zobowiązywali się również do powstrzymania najazdów tatarskich. Jednak niedługo po podpisaniu traktatu Ordyńcy ponownie wtargnęli na ziemie koronne, pokonali Polaków w bitwie pod Martynowem i uprowadzili wielotysięczny jasyr. Dyplomaci sułtana tłumaczyli później, że najazd zakończył się kilka dni przed wejściem w życie traktatu pokojowego. Później faktycznie Wysoka Porta pilnowała, by Ordyńcy nie naruszali granic swych sąsiadów, także nie było już mowy o jakichkolwiek upominkach dla chana.
Była to ostatnia wojna Rzeczpospolitej z Imperium Osmańskim, którego potęga w Europie została przełamana. Turcy utracili Chorwację, Węgry, Dalmację, Moreę, a Siedmiogród został uzależniony od monarchii Habsburgów. Moskwa zatrzymywała twierdzę Azow oraz uzyskiwała prawo do żeglugi po Morzu Czarnym. Wzrost potęgi caratu i cesarstwa sprawi, że po ponad dwóch wiekach wojen Rzeczpospolita nawiąże przyjazne stosunki z Imperium Osmańskim. Jednak oba te kraje lata swej świetności miały już za sobą.